Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkie ryby, bo to jest horoskop na listopad dla wszystkich rybek. Także zachęcam do oglądania. Zobaczymy, co się będzie działo. Oczywiście horoskop wróżba, bo karty tarota. Tutaj karta energii, karta wizji i oczywiście karty Lenormand. To będą karty rady. Także dzisiaj tak sobie wymyśliłam. Może bardziej rozległy jest troszeczkę dzisiaj ten horoskop, ale cóż, macie rację, trzeba wszystko wiedzieć, <laughs> przygotować się na najgorsze. Oczywiście żartuję, słuchajcie. Przypominam, że możecie zadawać pytania po 10 zł na filmik publiczny. Piszcie na mojego maila astylla@wp.pl. Pytanie, datę urodzenia, jak pytacie o kogoś również pytanie, Boże, i datę urodzenia również tej osoby, o którą pytacie. Poza tym dostajecie później link, wysyłacie oczywiście potwierdzenie, bo ja nie mogę każdego potwierdzenia sprawdzać, bo bym nie miała czasu, jak to się mówi, i by było. W każdym bądź razie wy przyślijcie potwierdzenie, pytanie, a potem ja Wam link. Dzisiaj też nagrywałam takie pytania, także jak ktoś nie wie, to może sobie wejść na mój kanał, włączyć wideo i tam zobaczyć, jak te filmy wyglądają. Robię też oczywiście globalne, duchowe. Te pytania są darmowe, także też możecie, jeśli Was coś interesuje, polityka, duchowość, UFO, reptylianie czy cokolwiek, ja wszystko będę sprawdzać kartami i będziemy rozwiązywać tajemnice tego świata. Poza tym, no cóż, pamiętajcie o subskrypcjach, o lajkowaniu. Co ja Wam mogę jeszcze powiedzieć? Pamiętajcie, że robię rytuały. Teraz 20 jeszcze października w pełni księżyca. Możecie się zapisać czy na rytuał na przyciągnięcie finansów, czy zdrowia, czy miłości, czy urody, czy oczyszczenia jakiegoś takiego energetycznego. Chociaż ja oczyszczenie energetyczne robię indywidualne. Oczyszczenie uzdrowienia, tak jakby, bo tam sprawdzam Wasze czakry, aurę i tak dalej. Także bardzo fajna sprawa. Klątwy, uroki, złorzeczenia, wszystko odcinam od Was, też sprawy od strony matki, babki, prababki, ojca, dziada, pradziada, ostatnie wcielenie, no tam dużo rzeczy się o sobie dowiecie. No teraz wszystkiego nie będę opowiadać, ale bardzo fajna sprawa, oczyszczenie energetyczne. A w rytuał świec również możecie, tylko to już jest rytuał świec, czyli Intencja na odcięcie złej energii od ludzi, miejsc i sytuacji. Albo na przykład na odcięcie uzależnień też można spróbować na wszystko, żeby zmienić tą energię wokół siebie. Zawsze raz w miesiącu robię wnów i raz drugi, czyli pełnia księżyca. Raz jest nów, raz jest pełnia w miesiącu. Poza tym co jeszcze? No wróżę przez telefon i przez różne aplikacje, można powiedzieć, telefoniczne. Także jak jesteście z zagranicy, to oczywiście czy Messenger, Viber, czy WhatsApp, co chcecie. Robię też horoskopy takie prywatne w filmikach prywatnych, również już na 2022, czy z kart Tarota, czy z kart Lenormand, jak chcecie, zamawiajcie. Dobrze, kochani, ja kończę, bo muszę tutaj Wam robić horoskop, ale ja zawsze lubię się trochę poreklamować, wiecie, to jest reklama dźwignią handlu. <laughs> Rybki są najfajniejsze, dlatego że zawsze najwięcej na moje horoskopy właśnie rybek wchodzi, dlatego pozdrawiam i całuję wszystkie rybki. I robimy horoskop. Energia listopada. Piękna dziewiątka kielichów. Szczęście. Szczęście, szczęście, szczęście. Niesamowite. Energia szczęścia, energia miłości, energia spełnienia swoich marzeń. No cudownie to wyszło, ja się cieszę, bo zawsze się boję, bo rybki są takie wrażliwe i zawsze coś im tam wyskoczy, a tu proszę, szczęśliwy miesiąc. Piękna energia, może się zakochacie. Co będzie najważniejsze właśnie w listopadzie dla rybek? O, diabełek, mag. Magiczny miesiąc może być, ale może być także, no nie wiem, jakaś wygrana może. Jest tutaj tak i takie szczęście. Połączone diabeł to też jest życie hedonistyczne, albo na przykład, nie wiem, nagle tutaj z tą kartą maga ktoś was zauważy, zauważy wasz talent na przykład. Jest też tu słońce, radość, jest na przykład no, nowa praca, tak? Ale ogólnie dla was będzie najważniejsze być szczęśliwym, szczęśliwą i tutaj widać takie zadowolenie emocjonalne, finansowe, zawodowe. W każdym tutaj aspekcie odchodzicie od starych rzeczy, zostawiacie coś i po prostu jest w was ta radość i jest w was to szczęście, tak? No pięknie. Moje rybki ukochane.
No właśnie. No dobrze. Teraz zobaczmy praca. Zobaczymy z pracą, co tam u rybek z pracą właśnie będzie się wyprawiać. No, praca to tak sobie, już widzę. Ciężko Wam się będzie pracować. No, po prostu będziecie szukać zadowolenia w tej pracy, ale ktoś Was będzie przeciążał, nie wiem, za dużo Wam pracy dawał, wykorzystywał Was, ale Wy to zablokujecie, bo widzę tutaj blokadę na to, ktoś powiecie stop, tak, bo Wy musicie powiedzieć stop. Relacje możecie mieć nawet dobre w tej pracy, czy na przykład w swojej firmie nawet za bardzo, za dużo tej pracy, a Wy przecież macie być szczęśliwe w listopadzie, więc troszkę odpuśćcie, odpuśćcie, bo naprawdę widać tu przeciążenie zdrowotne na zdrowiu, żeby Wam tam coś, wiecie, się nie stało. Okej, ale jest okej, no myślę, że dacie radę. Finanse. Finanse. Jakie dla rybek będą finanse właśnie w listopadzie? Czy będą zadowalające? No też jest karta gwiazdy. Powiem tak, jest tutaj zadowalające właśnie finanse w Waszym przypadku. Możecie spełnić jakieś swoje finansowe marzenie. No właśnie, może jakiś super torebka na przykład, <laughs> albo perfum. Ostatnio byłam właśnie w takim sklepie, wąchałam perfumy, ale były tak wszystkie przepiękne. To była albo Sephora, albo Douglas, nie wiem już, bo te sklepy takie podobne do siebie, ale po prostu takie piękne zapachy, że ja się nie mogłam zdecydować. Oglądałam Giorgio Armani C. Ja zawsze na czerwone kupowałam, takie w czerwonej butelce, ale teraz no to są też z niebieskim korkiem, są jeszcze jakieś tam inne. I po prostu takie te zapachy były piękne wszystkie, że ja nie wiedziałam, na które bym się zdecydowała i nie kupiłam nic. I teraz jestem bez perfum. No i dobrze ci tak. No właśnie. <laughs> No i u Was też. Będzie Was stać, będzie zadowolenie finansowe i myślę, że też spełnienie jakichś swoich zachcianek. Dlaczego nie? Listopad szary, bury, a tutaj proszę torebka od Louis Vuitton albo od kogoś tam. <laughs> Ja oczywiście żartuję. Dobra. Urzędy i nauka.
Urzędy i nauka. Zobaczymy, czy jakieś sprawy urzędowe będą. Na pewno coś do załatwienia niektóre z Was będą miały, ale bardzo dobrze to będzie załatwione. Ktoś Wam też może pomóc w załatwianiu jakiejś sprawy, w wypełnianiu może jakichś papierów. No tutaj jest wszystko w porządku. No myślę, że przez internet nawet widzę, że będziecie coś załatwiać. Co do nauki też widać, że zaangażowanie, światełko w tunelu, że zadowolone dzieciaki, jak to się mówi, z nauki. Bardzo będziecie zaangażowane w naukę ogólnie i myślę, że też nawet jakbyście mieli jakieś egzaminy czy kursy, też Wam dobrze pójdą. Miłość, emocje i relacje z ludźmi. Oczywiście ja będę nagrywać, jak wiecie, jak ktoś mnie ogląda, nagrywam zawsze horoskop miłości oddzielnie jeszcze dla singli, par i par długoletnich. Także jakby co w przyszłym tygodniu powinnam nagrać. A na razie zobaczymy te emocje, <laughs> miłość i relacje międzyludzkie. Niektóre rybki zakończą pewne relacje, ale właśnie z takim zadowoleniem, że jestem w końcu wolna, tak? Bo widać zakończenia pewnych niezdrowych rzeczy, a znowu rozpoczęcie czegoś nowego. Nowi przyjaciele, dobre relacje, bo ja nie mówię tylko o związkach, nieraz musimy coś skończyć, nie wiem, z fałszywą przyjaciółką, czy z kimś, kto nam w jakiś sposób właśnie wykorzystuje. I nawet tu w pracy widać, że może znowu w pracy was ktoś wykorzystywać. Wtedy powiedzcie dość. Myślę, że ogólnie relacje bardzo dobre. A kto ma pójść, jak to się mówi, na drzewo, to niech idzie i znika z waszego życia. Nie będzie was nikt tu manipulował i dobijał. Jeszcze jest coś takiego, że ktoś z przeszłości do was znowu chce wracać, bo karta kochanków, ale wy żeście tą sprawę już zamknęły, koniec, koniec, a jednak ktoś jeszcze może się odzywać, jak to się mówi, z przeszłości, miłość z przeszłości. Dom i rodzina. Dom i rodzina.
No cóż, no pewnego rodzaju rozmowy będziecie przeprowadzać na pewno. No myślę, że też ktoś do Was może przyjechać, odwiedzić Was, bo widać, że będzie jakieś spotkanie, może to będzie spotkanie rodzinne. Też za dużo się nie przejmujcie, bo widać, że Was tak dookoła jakby oplotą ci ta rodzinka cała, no a Wy musicie być silne i zwarte. Także no myślę, że tutaj uważać na tą rodzinkę troszeczkę i też nie przejmować się wszystkimi jakimiś problemami, które na Was ktoś tam zwala. Zdrowie i energetyka. Zdrowie i energetyka. Zobaczymy rybki w listopadzie, czy coś tutaj się wydarzy. O, jak wszystko pięknie, ładnie. O, nawet możecie, kochani moi, robić sobie badania różnego rodzaju, bo wszystko jest ok. Nawet zabiegi. Jakby coś tam Wam było nie tak, no to nawet zabiegi możecie robić sobie. Macie bardzo dobrą energię swoją własną. Może dlatego ta karta tu wyszła, że ta energia po prostu w Was, taka słoneczna, ciepła. No i dlatego tak ludzie będą do Was tam się kleić. Co do zdrowia, lekko uważać na wątrobę, przede wszystkim na sprawy dermatologiczne, trochę kości i stawy, ale to wszystko fizycznie, a energetycznie jesteście bardzo fajnie czyści. No. No dobrze, zobaczymy teraz ostrzeżenia. Ostrzeżenia, czy są jakieś ostrzeżenia dla rybek na listopad? Znowu przeciążenie pracą, nie dajcie się wykorzystać. Zróbcie sobie troszeczkę tej pracy mniej po prostu, tak, żebyście mogli odpoczywać. No uważajcie na oszusta, na kogoś, kto będzie próbował się do Was dostać na przykład, albo Was upije, tak? No proszę bardzo, nie widać tej karty, więc pokazuję karta złodzieja, bo tutaj mi się świeci za fest. No ale to nic, no widzicie, to takim... Muszę coś tu wymyślić, bo nie podoba mi się to świecenie takie mocne. No właśnie, to by musiała być. Gdzie ona by musiała być, ta karta? Aha, bo ona ma tu takie okno i też to tak wygląda, jakby to się świeciło. Dobrze, kochani, także uważajcie na siebie. No, zawsze jakiś fałszywy ktoś, taki wesoły, taki wesołek, taki niby lululu, że będzie was lubił, a tu taki fałszywy, zgniły, jak to się mówi, ogryzek. Także na ludzi zawsze trzeba uważać, słuchajcie. Zawsze się znajdzie jakiś ogryzek.
Dobrze, rady. Zobaczymy karty rady, co tutaj wyjdzie. Żmija, krzyż i drzewo. Może być problem z kobietą, z starszą kobietą z rodziny. Powiem tak. Rada, nie przejmować się też jakąś starszą kobietą, bo może być sprawa karmiczna, że ktoś was z rodziny nie lubi. Może to teściowa. Z drugiej strony, jeśli macie jakąś osobę chorą, tak starszą koło siebie, to lepiej się nią zająć, bo naprawdę jest tak jakby może być i chora, tak? Może jej coś dolegać, może trzeba będzie ją gdzieś tam zawieźć do lekarza. Także tak troszeczkę to się okazuje, pokazuje. Dobrze, teraz słuchajcie, zobaczymy jeszcze kartę wizji dla Was. Co ta karta wizji tutaj powie dla naszych rybek? Proszę bardzo. Tancerz. Tancerz na nitkach, tutaj czerwone nitki, a gołąbki go jakby tak do góry podnoszą i on tańczy jakby w chmurach. To jest ciekawa wizja dla Was. Co ona oznacza? Jesteś gotowy, by pomagać. Wyciągnij do kogoś pomocną dłoń, to zapewni Ci równowagę. Wsparcie i współczucie wyniesie Cię do góry. No właśnie, a może to szczęście właśnie, które tutaj wyszło i że to jest to szczęście, to poprzez Waszą dobroć po prostu, bo możliwe, że będziecie mieli okazję komuś pomóc. Zawsze ja się cieszę, jak mam okazję komuś pomóc, tak? Bo nieraz nie ma takiej okazji, a nieraz jest, słuchajcie. Nieraz jest taka okazja i wtedy trzeba pomagać. No dobrze, no to wszystko, słuchajcie. Mam nadzieję, że będziecie zdrowe przede wszystkim, bo zdrowie jest najważniejsze, kochane, szczęśliwe i tak jak się pokazało, tak energetycznie czyste, no cóż, prawie jak aniołki w niebie. Także słuchajcie, wszystkiego dobrego, niech magia będzie z Wami, całuski i do usłyszenia. Pa, pa!